Dawaj, let's go. Ball.
Teraz całą godzinę. I teraz to cię będą naparzać, wiercić.
Liczyłem, że zrobisz tak.
Takie zwolnione tempo.
Tak.
Sensualne.
Potem na kolegę.
Before we start, the others go with Bartek. We have 2 hours, we'll go 6 on 6, 6 balls, serve reception. Done. Paul.
Może 2 minuty rozbiegania dookoła boiska.
Ja nie wiem.
Życie pisze różne scenariusze. Bardzo dobrze się wraca i cóż mogę więcej powiedzieć, jestem bardzo uśmiechnięty, zadowolony i usatysfakcjonowany z tego, że...
Benji, trzeba po angielsku wywiad, chodź. Nie. Ja dostałem zaproszenie?
Tomaszu, mogę zabrać ręcznik?
Jasne, że możesz. Powodzenia, jedę.
Ej, no, chcesz pranie czy nie chcesz? Króciutko, góra. Ja tu pranie zbieram.
Przepraszam, już się nie
Yesterday there was 1 or 2 balls also with Zimmerman who went in, give him the ball with the ball off the net, but it was 24-20, something like that. It wasn't like 20 all or above. So with him we will be more focused on the outside with the ball off the net.
O, bardzo.
Przede wszystkim skupić się na tym, co już wiem. Znaczy, to, że nie widziałem, widziałem jeden mecz w tym zestawieniu z drużyną Argentyny, bo graliście mecz towarzyski, natomiast na jeden mecz towarzyski ciężko, żeby przygotować jakoś zespół pod takim względem stricte taktycznym. Natomiast znam charakterystykę obydwu rozgrywających i raczej skupimy się bardziej na po prostu ogóle niż stricte na rotacjach, a poza tym cały czas pracujemy, jak już wspomniałem, na swojej stronie, nad swoim systemem gry i on będzie dzisiaj dla nas bardzo ważny.
A jak nasi wyglądali w tym meczu z Argentyną? Tak obiektywnie zupełnie odkładając.
Obiektywnie wygrali bardzo gładko, wyglądali bardzo dobrze i spodziewam się tego samego dzisiaj.
No, te duże to jest przerosforne.
Jutro już musimy załatwić małe. Ten znowu kręci.
To są te z hotelu, nie?
I znowu będzie jakiś, jak rozważasz.
Tak.
Słuchałeś to?
Słyszałem.
Fajnie.
Ale dobra była ta gadka.
Świetne.
Co to było? Może Mistrzostwa Świata?
Babskie.
Babskie, ja też tak chciałem.
You ready for tonight?
I am.
Yeah.
No.
A ciekawe, już ta gra po ciemku, co? Strasznie.
Nie ma. Nie ma bata. Piły nie zobaczysz, nie?
No.
Nawet myślę, jakby była podświetlana, to punktu podniesienia nie złapiesz.
Tak,
Strasznie ciężko.
A no, taki nocny mecz zrobić?
Yes, but I cannot go in by the stairs because the door is closed.
Długa ta kolejka do lekarza.
I totally agree. I never take the elevator to the first or second or third or fourth floor.
Pani stoi tam przed
I always go. So I cannot enter.
Gentleman.
Good luck. Bye.
Gentlemanem.
O, teraz mogę usiąść.
Stój, stój, to jest pierwsze.
Że głodny jesteś.
Teraz na legalu.
Teraz tak.
Będzie uśmiechnij się. O, zrób
Co?
Trzy dziury.
Trzy dziury. I tętno. Trzy dziury, no.
Dobra interpretacja. Nagrał idealnie, bym to śmiał się. Dobra, moja kolej.
Okay, guys, I'm having some plans, but usually these plans goes to shit because the game is a live thing. So, dawaj, let's go.
I'm done trying to make y'all comfortable.
Daj, ball.
For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link no time to waste. For the record, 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 for the record. Been a little too nice to y'all. Now I got to up price on y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. 8-6 all the hate. I won't get involved today. Got lost in the ball and A's. I'm flipping the bars, I'm flipping the on record, off record. I still count wins when they got it. On record, off record. I let them take advantage. I was wildin' on record, off record deals. Tell them talk to Colin for the quote. On record, off record. I still want the act, not the ghost. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable.
Czemu masz 99 na koszulce?
Wiesz co? Kiedyś nie miałem co wybrać, jak zacząłem być w kadrze. Zaraz przyjdę, zaraz. Nie miałem co, nie miałem. I kiedyś tak jakby szukałem gdzieś numerów w internecie. No i na przykład wszedłem, że w NHL jest 99 zastrzeżone, bo był taki utalentowany hokeista Wayne Gretzky. No i potem że w siatkówce nie jest zastrzeżony, no to go wziąłem. I potem, nie wiem, no, następnego dnia jakby w fakcie, okładka na całą stronę. Huber chce być jak Gretzky. Ja <laughs> mówię, no, mówię, to będę pracował, żeby Huber był zastrzeżony, kurwa.
Can you sign it for a little boy?
O, you can say to them that I will.
Że tam troszeczkę plecki chyba dojechały w trakcie meczu.
Tak. No gdzieś tam się wygiąłem I poczułem, natomiast to tak zawsze bywa po przerwie, jak chcesz, wiesz, dobrze i gdzieś tam organizm troszeczkę odmawia posłuszeństwa. Natomiast wiem, że jest to tylko i wyłącznie, wiesz, spięcie mięśniowe, więc zaraz popracujemy z chłopakami
Nice.
i wszystko będzie dobrze.
Spoko. A jak się grało ogólnie na tej hali? W sensie, bo jest taka, no jest teatralna, nie?
Fajnie, wiesz co, taki klimat, ogólnie klimat fajny tutaj panuje.
Taki teatr trochę.
Ja lubię taki, wiesz, taki dark mood i przyjemnie. Przede wszystkim w ogóle mieliśmy kibiców, także mega szacun, że przyszli nas wspierać, bo było ich naprawdę sporo.
Nie.
I czuliśmy się w sumie, jakbyśmy grali u siebie. Ja się ogólnie cieszę, że wiesz, że wróciłem do gry, mając ostatnio troszeczkę problemów. Nie udało mi się zagrać w sparingu z Argentyną, także cieszę się, że po prostu w tak krótkim czasie gdzieś tam ten organizm się pozbierał i fajnie po prostu wrócić na boisko z orzełkiem na piersi, bo to zawsze jest ogromny zaszczyt, stary, nie wiesz.
Mhm. Mhm. Zawsze zajawka, co?
Zawsze, zawsze, zawsze.
Nice.
Mega.
Nice, nice, nice.
Mega się cieszę, no. Na pewno, wiesz, sporo gdzieś tam elementów do poprawy i u mnie indywidualnie, gdzieś tam też zespołowo nam troszeczkę, wiesz, wpadało prostych piłek, natomiast to jest gdzieś tam, uważam, że jest to odpowiedni czas na to, żeby te błędy gdzieś tam się pojawiały. Wiadomo, najlepiej, żeby ich w ogóle nie było, ale jest to odpowiedni moment na to, żeby po prostu wyciągnąć sobie jak najwięcej wniosków i wiesz, gdzieś tam pracować na tym. Zresztą sam widzisz, jak ciężko pracujemy, więc myślę, że gdzieś tam mamy kolejny materiał do tego, żeby sobie na spokojnie to przeanalizować i starać się to stopniowo wykluczać.
Fajnie.
Zagadka. W sumie pytanie. Jeśli ktoś wie, to proszę o odpowiedź. Czy teraz te fiolki, jak trafią do sortowni ze śmieciami, to czy zostaną wyjęte, czy zostaną spłaszczone razem z tą butelką? Będzie ankieta, tutaj Dan Turysta na Instagramie, tutaj się wyświetli, wrzuci ankietę i
Ale co można wygrać jeszcze, powiedz?
co można wygrać?
Kolację z Fornim?
Tak, kolację z Fornim, no. Dziękuję.
Dziękuję, częstujcie się. To dla was.
Super wymyśl.